Czad. Tlenek węgla, inaczej zwany czadem. Teraz powiemy sobie o tym, jakie są statystyki. Powiemy sobie o tym, kiedy powstaje czad i co najważniejsze, jakie ma skutki i jak się przed nim chronić. Wbrew pozorom ochrona przed czadem jest stosunkowo prosta. Z niewiadomych względów dużo osób tego nie stosuje i niestety, jak przejdziemy do statystyk, okaże się, jakie są skutki. Jak przejrzymy statystyki z różnych lat, zauważymy, że na niechlubnym szczycie wydaje się być województwo śląskie, w którym rocznie, można powiedzieć średnio, umiera około 10 osób ze względu na zatrucie czadem. Jeżeli chodzi o śmierci spowodowane wdychaniem niebezpiecznych substancji, czad jest na pierwszym miejscu. Około 400 osób rocznie jest poszkodowanych przez zatrucie czadem na samym tylko Śląsku, a tak jak powiedziałem przed chwilką, 10 umiera. Są oczywiście lata, w których umierało 8, ale są też lata, w których umierało 16 osób na samym tylko Śląsku. A więc dojdźmy do tego, dlaczego takie są statystyki i co się dzieje, jak powstaje czad. Niestety jest to wiedza, o której w szkole podstawowej najprawdopodobniej Państwo nie słyszeli, więc chciałbym ją precyzyjnie wyjaśnić. Jeżeli weźmiemy pod uwagę spalanie jakiegokolwiek materiału, to musimy założyć, że jest coś takiego jak trójkąt spalania. Czyli żeby się coś paliło, musi być materiał palny, temperatura i tlen. Jeżeli te wszystkie parametry są dobre, proporcjonalne, to wtedy następuje bardzo dobre spalanie i wtedy dużo więcej ciepła uzyskujemy z jednostki substancji, którą spalamy. Czyli na przykład spalamy gaz w kuchence i przez to, że gaz jest substancją lotną i dobrze się miesza z powietrzem, jest duża ilość tlenu, on się szybko spala i spalanie jest efektywne. Jak spalamy drewno w kominku, im większe szczapy włożymy do kominka, tym ono się wolniej spala. Dużo osób cieszy się z tej przyczyny, że na dłużej wystarcza kawałek drewna, ale ono jest mniej efektywne. Wtedy powstaje nam dużo popiołu, a popiół to jest nic innego jak drewno, które nie zostało prawidłowo spalone. W związku z tym Popiół wyrzucamy, a gdybyśmy lepszy proces spalania w kominku zrobili, to, co wyrzucamy, byłoby spalone, dostarczyłoby dodatkową dawkę energii. Podobnie jest z piecami na węgiel czy na jakieś inne substancje stałe, które spalamy w kotłach, czy w piecach, czy w kominkach, jak to nazwiemy, nie ma znaczenia. Dlaczego w jakimś momencie stworzono tak zwany ekogroszek, czyli jakby węgiel ekologiczny? Sama nazwa jest absurdalna, natomiast on różni się od zwykłego węgla głównie i przede wszystkim wielkością, ponieważ elementy ekogroszku są dużo mniejsze, w związku z czym lepiej się spalają, lepiej można to kontrolować. Gdy w różnych starych piecach wrzucano normalny węgiel do pieca, była sytuacja, że wrzucano miał, który mógł się stosunkowo szybko i łatwo spalić, ale była wrzucany też kawał węgla kamiennego, który się bardzo wolno spalał. W związku z czym to nie było efektywne i ciężko było ten proces kontrolować. Kiedy powstały kotły na ekogroszek, to było bardziej precyzyjne, lepsze spalanie, mniej popiołu. W związku z tym mniej węgla trzeba było spalić, żeby ogrzać jakieś tam pomieszczenie. Nie chciałem tu powiedzieć, że jestem zwolennikiem ekogroszku, a wręcz przeciwnie, natomiast nie jest to dzisiaj celem wypowiedzi. Dzisiaj rozmawiamy o czadzie, czyli jeżeli mamy prawidłowo spalany materiał palny, kiedy dostęp tlenu, temperatury i materiału palnego jest w miarę dobry, to i tak w trakcie spalania, w gazach ze spalania powstaje około 1% czadu, tak zwanego tlenku węgla. I w takiej sytuacji nie jest to dla nas jakimś większym problemem, jeżeli mamy prawidłowo działającą wentylację, a w kuchniach na przykład jak spalamy gaz, wentylacja jest stosunkowo dobra. Problem pojawiłby się w sytuacji, kiedy coraz modniejsze są na rynku tak zwane biokominki, w których w instrukcjach albo przynajmniej ogólna wiedza, o której się mówi, że do tych biokominków nie ma potrzeby stosowania dodatkowej wentylacji. Jest to bzdura, ponieważ czad i tak się tam wytwarza, tylko być może w małej ilości. I korzystając z sytuacji takiej, że w domu z reguły czy w mieszkaniu mamy jakąś wentylację, najprawdopodobniej dlatego te kominki nie powodują zatrucia. Natomiast gdybyśmy zamknęli taki biokominek w szczelnym pomieszczeniu, problemy byłyby inne. Więc przy prawidłowym spalaniu powstaje tak czy inaczej tlenek węgla, tak zwany czad. Czad jest substancją trującą.
Natomiast jeżeli już wiemy, że przy prawidłowym spalaniu i tak on powstaje i nam nie szkodzi, to weźmy pod uwagę, co się dzieje przy nieprawidłowym spalaniu. Przy nieprawidłowym spalaniu materiału palnego powstaje około 30% czadu, czyli w gazach, które wychodzą ze spalania, 1/3 tych gazów to jest czad. W związku z powyższym zagrożenie dla nas jest dużo większe. Dlatego zwłaszcza w sezonie zimowym tyle osób jest podtrutych albo zatrutych tlenkiem węgla, ponieważ gdy mają niesprawne kominy, kanały wentylacyjne, uszczelnione bardzo pomieszczenia, to ten czad się wytwarza, bo czad właśnie wytwarza się wtedy, kiedy spalamy w małej obecności tlenu. Jeżeli nie dostarczymy dobrej ilości tlenu do substancji palnej, to wtedy wytwarza się czad. Bardzo popularne w kominkach są takie zamykania, że tak powiem, dopływu powietrza do kominka po to, żeby bal czy kawał drewna, czy jak go nazwiemy, spalał się dłużej. W związku z tym ludzie myślą, że mają więcej ciepła. Jest to bzdura totalna, bo przykręcając ten dopływ powietrza, oczywiście dłużej nam się spala materiał, natomiast weźmy pod uwagę, tak jak powiedziałem na początku, więcej powstaje popiołu, który już nie zostanie zamieniony na energię. Gdyby on się spalił, byłaby wytworzona z niego energia. Drugim zagrożeniem jest to, że im bardziej przykręcimy dostęp powietrza, a razem z powietrzem tlenu do ognia, to wytwarza się więcej czadu, w związku z tym zagrożenie zatruciem jest jeszcze większe. Czyli przede wszystkim, żeby nie truć się czadem, nie truć się tlenkiem węgla, musi spalanie następować w dobrej atmosferze, czyli dużo tlenu musi być dane do substancji, która się spala. Drugim elementem, który ma wpływ na to, na powstawanie czadu albo na to, że się nim trujemy, są niesprawne kominy spalinowe. Jeżeli komin jest zatkany i gazy mają ciężki proces, żeby wydostać się z pomieszczenia, w związku z tym więcej ich zostanie w pomieszczeniu, w związku z tym większe ryzyko zatrucia. Jeżeli weźmiemy pod uwagę jeszcze niskie ciśnienie, które może prowadzić do tak zwanego cofnięcia się gazów, nie tylko niskie ciśnienie, ale nie będziemy tutaj szczegółowo tego omawiali, przy innej okazji sobie to omówimy. Generalnie, jeżeli mamy niskie ciśnienie w powietrzu, istnieje większe ryzyko zatrucia się czadem, z uwagi na to, że jakby nie ciągnie go, nie wydobywa się na zewnątrz. Łącząc to jeszcze z niewyczyszczonym kominem spalinowym, zwiększamy prawdopodobieństwo zatrucia. Kolejnym elementem, jaki wpływa na zatrucie czadem, są szczelne okna plastikowe. Jakoś tak w naszym społeczeństwie utarło się, że jak przyszła moda jakieś 20 lat temu na wymianę okien, wszyscy wymieniali na okna plastikowe i bardzo szczelne chcieli, żeby one były. Nie stosowali ludzie żadnych wentylacji ani nawietrzników, nawet w miejscach, gdzie następuje spalanie, czyli kuchnia lub łazienka, w których często są kotły grzewcze. W związku z czym pomieszczenia są szczelne, a musimy wiedzieć, że żeby prawidłowo działała wentylacja, która wypuszcza z domu, z mieszkania powiedzmy różne gazy nam niepotrzebne, chociażby dwutlenek węgla i inne, że tak powiem, zapachy z kuchni i tak dalej, to musi być ciepły komin, który powoduje tak zwany cuk, zassanie tych substancji, które mają się wydobyć na zewnątrz, ale musi być skądś dopływ świeżego powietrza. Jeżeli kiedyś mieliśmy okna drewniane, nieszczelne, to ten dostęp powietrza był z zewnątrz. Jeżeli wentylacja 20 lat temu działała, a potem założyliśmy okna plastikowe, szczelne, nie założyliśmy dodatkowych nawietrzników, które by powodowały dostęp świeżego, a najczęściej w zimę zimnego powietrza, albo przynajmniej zimniejszego niż mamy w pomieszczeniu, do środka, więc proces wyciągnięcia tych gazów przez kanały wentylacyjne nie działa. Jeżeli nie mamy wentylacji tak zwanej wymuszonej, czyli z wentylatorem, który nam wyciąga to powietrze zużyte z pomieszczeń, to wentylacja nie zadziała. Ostatnio coraz modniejsze jest przy wymianie okien zakładanie dodatkowych wentylacji, ale niestety jest to głównie w blokach, jest to bardzo fajny proceder, natomiast w domkach jednorodzinnych z tym jest gorzej. Więc zobaczcie Państwo, mamy kilka już przyczyn zatrucia tlenkiem węgla, tak zwanym czadem, czyli po pierwsze zły proces spalania, za mało tlenu. Jeżeli mamy za grube szczapy drewna, za duże kawałki węgla, to on się nieprawidłowo spala. Dodatkowo nasza niewiedza powoduje, że przykręcamy dostęp tlenu do materiału palnego, co powoduje, że czadu się więcej wytwarza. Kolejny element to jest niesprawne kanały spalinowe, czyli niewyczyszczone, w których gazy nie mają swobody ujścia z pomieszczenia. Trzecia sprawa, niesprawna wentylacja i szczelne okna, które powodują, że wentylacja gorzej działa albo nie działa w ogóle. Jeżeli do tego dojdzie jeszcze sytuacja, że nastąpi niskie ciśnienie atmosferyczne i tak jak wszyscy wiemy, przytłacza wszystko to niskie ciśnienie, o zatrucie tlenkiem węgla nie trudno.
Więc mamy kilka podstawowych przyczyn. Powiedzmy sobie teraz o tym, jakie skutki dla zdrowia powoduje tlenek węgla i co to w ogóle jest tlenek węgla. Tlenek węgla łączy się z hemoglobiną 200 do 250 razy lepiej niż tlen. I w połączeniu z hemoglobiną tworzy połączenie zwane karboksyhemoglobiną, które jest dużo trwalsze od połączenia tlenu z hemoglobiną, co powoduje, że dusimy się na poziomie, można powiedzieć, komórkowym. W takiej sytuacji tlen nie jest pompowany do płuc, tylko tlenek węgla tam się znajduje. I skutki zdrowotne są takie, że przy obecności od 1 setnej do 2 setnych, to jest około 100 do 200 ppm. Ppm to jest jednostka jakby cząstek na milion cząstek, czyli ile tych cząstek czadu mieści się w milionie różnych cząstek powietrza. Więc jeżeli jest 100 do 200, to jeżeli jesteśmy narażeni na taki poziom tlenku węgla w powietrzu, to po 2-3 godzinach zaczyna nas boleć głowa, może niektórych boleć wcześniej. Natomiast weźmy pod uwagę, że jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu, w którym jest spalana jakakolwiek substancja, około 2-3 godzin i następuje nagle ból głowy, to trzeba by już zastanowić się nad tym, czy nie jest przyczyną tego tlenek węgla. Jeżeli stężenie jest wyższe, około 400 ppm, przejawia się już bardzo silny ból głowy i on następuje już po godzinie od rozpoczęcia przebywania w takim stężeniu. Jeżeli jest zawartość 800 ppm, to już mamy zawroty głowy, bóle głowy, wymioty, konwulsje już po 45 minutach od wdychania. Po 2 godzinach może nastąpić trwała śpiączka. Więc zobaczcie Państwo, jest symptom, już nawet jeszcze nie mówię o żadnych detektorach, ale nasz organizm nam sugeruje, że coś jest nie tak. Zobaczcie Państwo, zaczyna nas boleć głowa w miejscu, gdzie jest spalana jakaś substancja, to powinno być sygnał alarmowy dla nas, że coś jest nie tak. I jeżeli otworzymy okno, przewietrzymy i okaże się, że nam przeszło nagle, to tym bardziej powinniśmy się skupić nad tym, co można zrobić albo co się dzieje w danym miejscu.
Jeżeli jest już 1600 ppm, to jest silny ból głowy, wymioty, konwulsje, zgon po 2 godzinach. 3200 ppm, intensywny ból głowy, wymioty już po 5 do 10 minutach, zgon po 30. 6400 ppm, ból głowy, wymioty po 2 minutach, odkąd wejdziemy do pomieszczenia, zgon po 20 minutach. Jeżeli mamy 12 000 ppm, to utrata przytomności po 2 wdechach. Śmierć po 3 minutach. Więc te informacje mogą nam służyć do tego, nie żeby były tylko, żebyśmy się tym sugerowali, ale jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu, w którym jest spalana substancja i zaczyna nas boleć głowa lub mamy jakieś dziwne objawy, których do tej pory nie mieliśmy, to jest sygnał alarmowy, żeby coś z tym zrobić. I dzisiaj chciałem powiedzieć o dwóch rzeczach, które możemy zrobić, żeby uniknąć albo zmniejszyć prawdopodobieństwo zatrucia się czadem. Pierwsza sprawa, to już wspomniałem i o tym trąbią strażacy po każdej akcji, detektor czadu. Jest to urządzenie kosztujące powiedzmy około 100 zł. Na bateriach działa najczęściej około roku czy dwóch. Można je kupić prawie wszędzie. Ważne jest, żeby po włączeniu tego urządzenia sprawdzić, jest zawsze guzik do sprawdzania, czy ono działa. Po drugie, ważne jest to, żeby to urządzenie było mniej więcej na wysokości naszej głowy. Jeżeli kładziemy się spać, to urządzenie powinno być troszkę niżej. Jeżeli przebywamy, że tak powiem, w pozycji stojącej, powinno być wyżej. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że musimy wiedzieć o właściwościach czadu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę wagę czadu, to waga tlenka węgla to jest 28 gramów na mol, a waga powietrza to jest 29 prawie gramów na mol. Co nam to mówi? Nam mówi to tyle, że czad jest lżejszy od powietrza, w związku z tym będzie najczęściej wyżej. Taką czujkę czadu też można by powiesić na suficie, wtedy ona jakby szybciej zadziała, kiedy ten czad będzie się zbierał u góry. Więc na pewno nie może być tak, że jeżeli robimy coś w pomieszczeniu, nie wiem, chodzimy, sprzątamy cokolwiek, a czujka leży na stole, ponieważ nasza głowa jest wyżej, a czad będzie szedł do góry. Jeżeli już chcemy manewrować czujką, to żeby mniej więcej na wysokości naszej głowy była. Ale idealnie by było, jakby ona była powieszona pod sufitem, z uwagi na to, że właściwości czadu są takie, że jest lżejszy od powietrza, więc zawsze będzie do góry się przemieszczał.
Druga sprawa, o której musimy pamiętać i co wynika znowu z tych samych właściwości. Jeżeli czad jest lżejszy od powietrza, to najlepszym, skutecznym i nieawaryjnym, bezawaryjnym praktycznie czynnikiem, który możemy zrobić, który zawsze zabezpieczy nas przed czadem, to jest skuteczna wentylacja. Jeżeli pod sufitem mamy kratkę wentylacyjną, można powiedzieć w 100% uchroni nas od zatrucia czadem. Głównie ta kratka wentylacyjna powinna być w pomieszczeniu, gdzie następuje spalanie, ale weźmy pod uwagę, że gęstość czadu jest bardzo mała. On może przedostawać się przez ściany, przez strop, więc fajnie by było, jakbyśmy w każdym pomieszczeniu przy suficie mieli wentylację. I oczywiście chcę od razu uprzedzić pytania, bo dużo osób zawsze, jak o tym mówię, mówi, że wtedy będzie zimniej w pomieszczeniu, bo się będzie wychładzało, bo ciepło też idzie do góry. Być może w jakimś sensie tak, natomiast weźmy pod uwagę, że my wydychamy dwutlenek węgla i parę. Jeżeli w pomieszczeniu, w powietrzu jest dużo wilgoci, dużo pary, to powietrze się gorzej ogrzewa. Więc jeżeli będziemy mieli kratkę wentylacyjną, to ona może trochę nam wypuści powietrza, bo jak ktoś się zna na wentylacjach, to wie, jakie straty są przez wentylację, ale po drugie uchronimy się przed zatruciem, a po kolejne to powietrze suche będzie się szybciej ogrzewało. Więc wracając i powtarzając całą sytuację. Czad wytwarza się wtedy, kiedy spala się coś w małej obecności tlenu albo bez tlenu, zwłaszcza gdy mamy niesprawne kominy i kanały wentylacyjne i brak dostępu świeżego powietrza przez okna czy przez inne, że tak powiem, dziury w ścianach. Już sam ból głowy, jeżeli przebywamy w pomieszczeniu, w którym jest spalany materiał, powinien nam sugerować, że jest coś nie tak. Zabezpieczyć się możemy na dwa podstawowe sposoby: detektor gazu i sprawna wentylacja. I oczywiście dbanie o to, żeby proces spalania, jeżeli coś spalamy, był dobry, czyli dostarczenie tlenu, a nie zamykanie dopływu tlenu do miejsca, w którym jest spalany materiał. I właściwości czadu bardzo ważne. Czad jest lżejszy od powietrza, więc zawsze będzie się unosił do góry, więc sprawna wentylacja załatwi temat w 100%. A detektor wskaże nam, że jest coś nie tak. Mam nadzieję, że informacje okażą się przydatne. Mam nadzieję, że rozwiązałem pewne wątpliwości. Jeżeli byłyby pytania, kontakt do mnie jest podany. Można pisać, mailować. Jesteśmy w kontakcie. Wszystkiego dobrego.